Tu Nastka, dzisiaj będę grała w Spidera. Okej, no to najpierw najbardziej co musimy robić, to szukać oczywiście kluczy i uważać na Spidera. Dobra. O matko, ktoś umarł. Ja się boję. O nie. A ja się boję, ej, gdzie jest ten pająk? Dobra, najpierw sprawdzimy, czy to jest otworzone. Nie, tutaj nic nie ma. Tutaj coś mamy, też nic. Okej, no to idziemy na drabinę, może tutaj coś jest. O, tu jest łom. Mogę odkluczyć. O, i tutaj sobie odkluczę. Spider jest na dworze, tutaj widzę przez okienko. Wezmę sobie ten klucz. Czy ktoś weźmie ten łom i odkluczy tamto? Nie no, no chyba mam słabych tych pomocników. Chyba ja tutaj jestem <laughs> najlepsza. O, idzie do mnie. O, o. Okej, ugasiłam go. Teraz muszę iść po inne rzeczy. Okej, to teraz idziemy po tamto. Żeby odkluczyć, no, tamto na dworze. <laughs> A tamta dziewczyna nic nie umie robić, tylko goni się z tym pająkiem i goni. Ja nie wiem. Często trafiam na takich ludzi, którzy właśnie nie umieją tutaj grać. <sighs> Okej, no to teraz musimy szukać bomby. Czy bomba jest otworzona? Tak, jest otworzona. O ja! Patrzcie, tutaj je! Je! Je tą dziewczynę! Goni mnie! A, szybko! Goni mnie! Musimy uciekać! Szybko. Dobra. Biegniemy. Tutaj. Nie, tutaj. O, mamy to, ale to nam nie będzie potrzebne. Dobra, to chyba na dworze coś będzie pożytecznego. O nie, spider! Okej, nie, no, no. A tutaj ktoś tam... Ktoś tam stał. Halo? A! Goni mnie! Ja chciałam komuś otworzyć drzwi, ktoś tam stał przy drzwiach, a tutaj nagle mi wyskakuje, no. Czemu tu nic nie ma do brania? Ja chcę coś wziąć. Tylko spray tu jest. Haja, typek, spadłeś tutaj w sieć. No. Nie no, tu wszyscy ludzie mi coś wszystko mi zabrali. Tutaj też nic.
Co to jest? Najbardziej to chyba lubię być akurat Spiderem. Dobra. Ktoś ma chyba fioletowy. Ktoś ma fioletowy klucz, tylko ja nie wiem kto. Nie no. Dobra, już idziemy po ten... Już pójdźmy po prostu po ten spray. Ktoś ma ten fioletowy klucz. Ale następna runda na pewno będzie lepsza, bo rozpoczniemy nią na pewno jakimś kluczem, a nie niczym. Tutaj też nic. No ktoś ma ten fioletowy klucz, a nic z nim nie robi. Nie, no ci ludzie po prostu. Ja chyba muszę poszukać. Może ktoś miał po prostu. A gdzie jest ten spider? O, on tutaj siedzi. Okej. A! Prawie mi złapał. <laughs> Nie no. No kto ma ten... Ten chyba... No... Kto ma ten fioletowy klucz? Ktoś go ma, a nikt nie chce otworzyć. No. <sighs> Bez sens. No to dobra. No może coś będzie, no może ktoś odłożył. Bo ja nie mam jak wygrać, jak nie ma fioletowego klucza. O nie, no dobra, idę do tego Spidera, co on tam robi, no. Okej, mamy, patrzcie, mamy najlepszy klucz. Okej, teraz otworzymy to, uwaga, biegniemy do wyjścia z kluczem fioletowym i otwieramy! Ej, dobra, czekamy na Spidera. Czekamy na Spidera, pośmiejemy się z niego. Haha. A tutaj będę sobie stała i czekała, haha. Bambik z niego. A ja tutaj sobie tańczę i wszystko robię. Haha. Ta runda poszła łatwo. Dobra, wszyscy czekamy tutaj. No, czekamy chłopatki. Co on tak stoi przede mną? O, tutaj jeszcze typek do nas dołączył. No, i teraz wszyscy na raz, dwa, trzy biegamy tutaj. I... Spider, haja. Dobra! I 3, 4... A! Nie! Nie! Koleżko! Dobra, nara. Jej, teraz uciekam. <sighs> No to chyba... O matko, chyba ja będę Spiderem. Okej, no to dawajcie subskrypcję i lajka. I mówcie też, jakie chcecie filmiki ze mną i na Robloxie. Dobra. Ja często robiłam tak z koleżanką, że klikałam wstecz, bo nie chciałam być w ogóle pająkiem. A dopiero potem klikałam. Ale jestem lepsza jako pająk, no i lubię być pająkiem. Dobra. Ładowanie. O matko, stresuję się. Bo pająk jest trochę nudny. Znaczy, nie jest aż taki zły, no ale też coś jest. Dobra. Uff. Uff, nie, ja nie będę. A już się stresowałam, że ja będę. Ja chyba będę w następnej rundzie. I pamiętajcie, subskrypcja. O, runda się szybciej zaczęła, bo kliknęłam. Dobra, idę tutaj. Ło, mamy łom. A mamy gdzieś może klucz. O, mamy tutaj. Tutaj ten. Mamy tutaj ten kluczyk. Pająk idzie. O nie. Dobra. Pająk. O nie, i on teraz mi tutaj wyskoczy i pójdzie na górę i mnie zje. Według mnie najlepszy jest klucz ten. Najlepszy jest ten zielony. O, mamy tutaj zielony. Okej, to pędzimy na dół. Nie no, ja jako spider zawsze robię sieci tutaj na dworze. Tutaj, tutaj, o tutaj, widzicie? I jeszcze tutaj, tutaj. No i wtedy właśnie jak ktoś ma spray, to mnie gasi i wszystko odblokuje. To mnie wkurza. Dobra, tutaj mamy ten. O nie! Je mnie! Je! O, szybko! O nie! Zjadł mnie. No nie miałam jak uciec, no. To chyba było wiadome. Tutaj. O, mamy kolegów. O, o, heja. Heja. Przywitaj się ze mną. Aha. Nie, no co ta kobieta robi? Ona ma przecież niebieski klucz, jak ja go miałam przed chwilą. I otworzyłam. Nie no, my... Oni to przegrają, no. A ta jeszcze sobie w sieć wpada.
To wam bardzo dziękuję za nagrywanie mojego filmiku i to chyba będzie na tyle. Pamiętajcie, subskrypcja tam na dole i lajki i komentarze, jakie byście chcieli jeszcze ze mną filmiki. No to pa!